Purpurowa Sonata. Tanz der Schatten. W małym miasteczku o nazwie Skryta Dolina, gdzie cienie zawsze są dłuższe niż gdziekolwiek indziej, żyła tajemnicza społeczność wampirów, wilkołaków, magików i czarownic. Ich świat był spleciony mistycznymi nićmi, a każda nocy przynosiła ze sobą nowe intrygi i sekrety. Główną postacią tej opowieści był Dorian Moonshadow, wampir o duszy artysty, który marzył o malowaniu niebios purpurowym światłem księżyca. Jego najbliższą przyjaciółką była Luna Nightshade, czarownica, której czarne oczy skrywały potężną moc, ale serce tęskniło za prawdziwą miłością. W miasteczku narastało napięcie, gdy tajemnicze zaklęcia zaczęły znikającymi liternymi runami pojawiać się na murach. Złowrogi wyrok groził społeczności, a tylko starodawna księga zmierzchu mogła odkryć, co kryje się za tymi mrocznymi zjawiskami. Podczas pełni księżyca Dorian i Luna odkryli, że ich przeznaczenia splatają się ze starożytną przepowiednią. Musieli stawić czoła potężnemu, mrocznemu zaklinaczowi, który chciał przejąć kontrolę nad magią skrytej doliny. W trakcie epickiej bitwy, w której snuje się purpurowa mgła, a wilkołaki wchodzą w mroczną symbiozę z nocą, Dorian używa swojego wampirzego uroku, a Luna wykorzystuje zaklęcia, których nie używała od wieków. Jednakże, aby pokonać mrocznego zaklinacza, muszą połączyć swoje moce w niezwykłym tańcu magii, inspirowanym samym blaskiem księżyca. W końcu, gdy ostatni promień księżyca oświetla pole bitwy, społeczność skrytej doliny odzyskuje spokój. Dorian i Luna, zjednoczeni miłością i magią, stają się strażnikami równowagi między światem żywych a umarłych.